Siema, to flaveron i witam was w kolejnym odcinku Minecraft Survival. I tak, w dzisiejszym odcinku znajdziemy sobie w końcu ten skarb z tej mapy, którą ym, znaleźliśmy ostatnio, na, na ostatnim odcinku. To on, ym, ta mapa prowadzi do tej wyspy, na której były właśnie te, <clears throat> te, te wiecie, no ta, te podwodne ruiny na lądzie. I tak zrobiłem, przeprowadziłem się już na tą wyspę, y, na tą, co właśnie za, tą, za tymi ruinami, tam są one, tam jest ta dżungla. I zrobiłem sobie taką statyjkę, ogólnie znalazłem też portal, w którym miałem właśnie te spodnie, jakieś tam śmiecie, w sumie złoto yy, i te obsydiany tylko. Tylko jest taki malutki problem, yy, bo yy, ten skarb jest pod wodą, dlatego oczywiście wziąłem sobie swoje drzwi. Musiałem sobie zrobić yy, jeszcze łopatę. Zrobiłem sobie ogólnie całe ten, całe, no całe E Q żelazne, oprócz seta. Ale to wiecie, to do seta to ja tam setów, setów żelaznych staram się nie robić, chyba że mam mega dużo żelaza. Ale dobra, i oczywiście jeżeli spodobał się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, jeżeli jesteście nowi, żeby nic nie przegapić. No i dobra, lecimy tutaj. I, i właśnie też wziąłem te drzwi, żeby zrobić ten trik co ostatnio. No i dobra, muszę sobie tutaj idealnie wejść. Ten skarbem są zawsze duże problemy ogólnie. Dobra, to jest tutaj powiedzmy, tak? Pyk. No i kopiemy. Please, żeby to jakoś łatwo było. W jakimś mm, bliskim miejscu było. O nie, dobra, wywaliłem te drzwi. O nie. Yy, tu. To jest świetny patent z tymi drzwiami, naprawdę polecam wam to. Bo drzwi tutaj trzymają wam powietrze, no i pierwsze, nie musicie oddychać, a po drugie... No już myślałem, że to będzie, ale tu... A tu jest chyba zatopiona ta, kolejny fragment tej ruiny. Zatopiony, zaraz sobie te drzwi... Dobra, te drzwi teraz weźmiemy sobie niżej. Tutaj. A dobra, coś nie pykło. Jeszcze niżej wezmę. Tylko muszę... Co jest? A dobra. Bo się po prostu nie wczytało. Dobra. Rozumiem, rozumiem. Dobra. No i kopiemy jeszcze głębiej. Teraz sobie zobaczę. Yy, nie zboczyłem przypadkiem z trasy. O nie, dobra. Drzwi, drzwi, drzwi szybko. Dobra. Jesteśmy. Mm, no i dobra, odkopmy sobie też to. Tu może być też kolejna skrzyneczka. Może będzie żelazo jakieś. No przydałoby się, bo zostało mi już niedużo. Skrzyni tam zostawiłem. Właśnie w tym, powiedzmy takim, no taki po prostu nie bazie tymczasowej, nawet tylko po takim, miałem sobie taki, no po prostu łóżko, piecyk, crafting, skrzynia, tyle. Nie będę tego nazywał nawet. Mm, pyk. Pyk. Niżej. Pyk. No i dobra, czekajcie, to mapę ogarnę. Było troszeczkę chyba źle. Tutaj, no, tutaj. Drzwi będę musiał rozwalić i stawić ten troszeczkę dalej.
Pyk. I to gdzie to było? Tutaj, to postawmy te drzwi na tym. Żeby można było kopać. Będąc w drzwiach. Dobra. No i kopiemy. No. Tak. Pyk. Może szybko będzie ta skrzyneczka. Mam taką... Jest, mamy, mamy to. Udało się. Teraz co będzie? No, to na, na pewno będzie ten. Yy, o ile to jest ta, o ile to nie jest z, z yy, ruiny. Czy na pewno będzie, jeżeli to jest ta, to na pewno będzie yy, serce oceanu. I może trochę yy, żelaza? Nie. To nie jest to chyba. Wiesz, ej, czy jest opcja, żeby nie było serca oceanu w takiej skrzyni? Czy nie? To jest może, może to być ta skrzynia tego, mm, z tej ruiny. To jest równo na tym. Na X-ie. Mm, tak. <laughs> Bo teraz mam dylemat, czy kopać dalej, szukać tego, bo to mogłaby być ta skrzynia, ale mi się wydaje, że w każdej, każdej takiej skrzyni jest raczej ten, yy, serce oceanu. Tak mi się wydaje. I właśnie to jest właśnie strasznie mylące. Strasznie to się słabo zespawnowało, że ten, yy, wygenerowało się strasznie okropnie, że obok tego, obok ruiny. Naprawdę to jest okropne. Rozwalę, może coś pod tym jest? To jest ta magma. Czekajcie, spróbuję jeszcze troszeczkę wykopać, okej? Jeszcze odrobineczkę tutaj wykopiemy. Chwilę pokopię, jak nic nie znajdę, to odpuszczę. Ale serio, wydawało mi się, że w każdej skrzyni jest serce oceanu. W każdym skarbie. Dobra, kopiemy, pyk, pyk. Teraz ogarnę mapę jeszcze. Nie, światło się wyłączyło. Ale czy, yy, ten, yy, zmieniłem też ten. Jasność teraz, co tam jest? A, to jest ta, dobra. Zmieniłem teraz yy, właśnie między odcinkami, czy nie między odcinkami, to po prostu zmieniłem sobie przed tym odcinkiem ten, jasność na najwyższą, więc powinno być ciut lepiej to widzieć. Czekajcie, ogarnę. To, to jest... Nie, ale to wygląda, jakby to było naprawdę w tym miejscu. Tu była ta skrzynia. Chyba. Czekajcie. Wezmę tam, postawię i jeszcze odrobineczkę pokopię. Bo to naprawdę tak mnie jakby... Mm, jakby no, nie wiem co, co z tym zrobić. Kopać, czy odpuścić. O, bo tu w ogóle jest powietrze, to jest taki bąbel powietrzem się zrobił, super. To czasami jest głęboko, chyba, ale chyba nie aż tak. Który jest już poziom już? czterdziesty szósty, no to jeszcze mogłoby być w sumie. Dobra, wszystko na te boki już odpuszczę. Naprawdę okropnie się wygenerowało. Dobra, ale napiszcie. Napiszcie, czy, czy może być tak, że właśnie um, skarb wygenerował się bez serca oceanu. Ja nie wiedziałem o tym. Napiszcie. Czy to prawda, czy nie. <laughs> Jaka dziura została. Dobra. Co, co takiego dostaliśmy fajnego? Węgiel. No, węgiel się przyda. No i złote jabłko, no. To nie jest jakieś takie mega dobre. Ale dobre.
Zawsze jakiś, wiecie, jakiś, jakaś pamiątka po tym skarbie. Tą mapę mogę już w sumie wyrzucić. Nawet jakby, jakby się okazało, że tam jeszcze jest, jest jeszcze skarb, no to tam mam rozkopane, więc będę wiedział gdzie. No i dobra. Um, tam jest ten wrak. No i okej. W sumie wiecie co? Teraz jeszcze odcinka kończyć nie będę, bo <laughs> bardzo szybko to poszło. Myślałem, że to odrobineczkę dłużej potrwa. Ale dobra, lecimy teraz sobie jeszcze, może. Ogólnie sobie tą skrzynkę jeszcze wezmę. Powiększę sobie tą moją skrzynię. Pik. No i dobra, i tam podkładam jeszcze te cenne, cenniejsze rzeczy. Pik. Tu mam na razie takie rzeczy. Węgiel może nie tutaj, tylko tutaj. Okej, przepaliło się, super. W sumie nic już do pieczenia nie mam. A, i ogólnie, jeżeli byliście na streamie, to wiecie, że mm, ostatnio nie mogłem odpalić tych shaderów, dlatego też na ostatnim odcinku ich nie było, ale już się udało. Już pokazuję, jak to wszystko wygląda. Czekajcie. Ustawienia graficzne, shadery. Dobra. Zobaczcie, te shadery są naprawdę piękne. Zobaczycie. No, ale to musi się niestety czytać. Z tym głupim mogłem dać na domyślne, bo wtedy, wtedy by się nie wczytywało, tylko normalnie weszło. I patrzcie na to. Piękne. Ta wyspa wygląda z tymi shaderami, no. Tylko na shaderach cały czas nie będziemy grać, tylko za jakiś czas będziemy sobie włączać, no bo to jest jednak trudno grać w taki sposób. No, to po pierwsze ciemno, po drugie, no, mm, mało widać. No i, no, dosyć trudno jest, więc na razie to chciałem wam pokazać, jak zbudujemy coś takiego fajnego, żeby zobaczyć po potem, jak to będzie wyglądało z shaderami, to sobie włączę. No, ale myślę, że prawie cały czas może będziemy grali z shaderami na tych, na Minecraft Średniowiecze. Jakby co, to jest seria na streamach. Dobra, weźmy tego Endermana zabijmy. Bo z tego co widziałem, to tu się masę Endermanów respi na tej wysepce. Chyba trzy w jednej nocy były. Dobra. Okej. Okay. Dziwne, że on się nie tepa. O, już. Już, już, już. No co, czego on nie ginie jeszcze? Jedno serce mam. Zaraz zginę. No. <laughs> Szkoda. No ale dobra już. Tak, on, na pe- on pewnie jest na strzała. Zaraz go tam dobiję. Zależy mi na perłach w sumie, bo mm, jak już będę miał to wszystko, to przydadzą się. No chyba, że jakiś fajny res będzie w netherze koło piglinów, to bym sobie wyhandlował wtedy. No i ładnie. Dropnął. A czyli poświęcenie się nie opłacało. Bywa. No i dobra, mm, wezmę sobie to poukładam. Ładnie, to jest tyle. Dobra, i ogarnę, co jest z tym, ile brakuje tu bloków obsydianu w tym portalu. Jak tu jest, to można, wy... w sumie nie mam diaksowego, więc nie. No to tak. To jest raz, dwa, trzy, to brakuje raz. Raz, dwa, trzech brakuje bloków. Ej, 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 czy ja tyle właśnie nie mam? Hej, czy ja właśnie nie mam trzech bloków? Czy ja za chwilę właśnie nie wejdę do Netheru? Hmm.
E, tu były. Dwa. A. No nie, najgorzej. Najgorzej. Ale w sumie ten trzeci blok będę mógł sobie zrobić. Tam, w tamtym miejscu, bo tu jest lawa. Wodę sobie wezmę. Czy jest tu lawa? Powinna być tu pod tym. Jest, dobra, nie ma, nie ma problemu. Ja słyszę... <gasps> O nie, wiedźma. Wiedźma. Tam jest wiedźma. Nie, goni mnie wiedźma. To jest w sumie nie usnę chyba, bo... Dobra, please, żeby mnie nie zestrzelił. Zdążę? Zdążę? Dobra, zdążyłem, tylko że... Tylko teraz jak zginę, to... To będę na spawnie. Nie, nie mogę zginąć. Zginąłem. Jestem na spawnie. Jestem głupi. <laughs> No wiecie co, to ja sobie już od razu lecę, bo to jakby... Um, po prostu powiedzmy, że tego nie było. Tego nie było wcale. Płyniemy sobie tam, to nie jest aż tak daleko w sumie. No ale ten głupi creeper wysadził mi łóżko. Eee, ale to jest głupie. Dobra, już widać tą wysepkę z tymi, z... Czekajcie, ogólnie sobie render distance trochę zwiększę. Bo na piętnaście dałem w, pod, wcześniej. Jak sobie World Edita testowałem. I lecimy. Mhm. To już jest ta wysepka nasza i dobra, to nie będzie problem tam do, dopłynąć. Tylko trzeba pilnować, żeby ten... Żeby po prostu mi tam łóżko nie ginęło, no bo to jest jednak troszeczkę uciążliwe. Musiał tak cały czas pływać, jak zdedam, zdedam, zdedam. A dedać pewnie, dedać pewnie będę mega często, więc no. Dobra, po prostu płyńmy teraz, nie przejmujmy się tym, tego nie było. To się nam tylko wydawało, że tak było, naprawdę. Dobra, zastanawiałem się, czy, czy chciałem zobaczyć, czy wziąłem te odrosty stamtąd. One się mogą przydać potem. Dobra. Fajny cave w ogóle, ładny. Kiedyś to może ogarniemy. Ale dobra. Myślę ogólnie, że w następnym odcinku wejdziemy sobie do Netheru. Po tym odcinku ogarnę sobie ten trzeci blok obsydianu, po prostu wiecie, wodę z lawą tam połączę w, tam, w tamtym miejscu. Ale to w sumie też trzeba mieć tam bloków, nastawiać coś tam, coś tam. Więc to zrobię sobie poza odcinkiem, żeby was już nie nudzić. To to, o, kolejny bardzo ładny cave'ik. Że właśnie... O, dobra, już powietrze. Zrobię to po odcinku, żeby was nie nudzić tym. No i tak, po prostu w następnym odcinku sobie wejdziemy do Netheru. To myślę, że będzie git. Ale w ogóle mam, yy, mam nadzieję, że będzie jakiś fajny spawn netherowy. No bo od tego dużo zależy. Dobra. Lecimy.
Gdzie są moje itki? Tu są moje itki. Dobra. No to tak, na początku trzeba tą skrzynkę postawić. Jeszcze gdzieś tu była druga skrzynka, która chyba zniknęła. Tak. Smutno. Mm, dobra. Dobra, już dajmy ją tutaj. E, teraz piecyk. Piecyk też zniknął. <laughs> Bywa. Dobra, pyk, pyk, na razie drzwi wywalam. Pyk. Łóżko. Mam nadzieję, że łóżko, łóżko nie zniknęło. Nie zniknęło, super. To było słabo. Dobra, to od razu włożę do tego. Czekajcie. <coughs> Sorry. Sorry, sorry, dobra. Mm, odkładałem tutaj cenne rzeczy, w sumie to nie jest cenne. Mm. Okej, mamy cały tutaj E Q, moje żelazne, przy sobie, ale wszystko. Już nie powinno być problemu, tak, tu już się wszystko ładnie zbierze. O, drewniany kilof niepotrzebny. No i dobra, bierzemy pyk. I ja lubię ogólnie stać. Tak. To jest moim zdaniem git. No i dobra. Czekajcie, zaraz ogarnę tutaj jakby to ładnie zrobić, ale ja to zrobię oczywiście poza odcinkiem. Ale jeszcze coś sobie zróbmy, żeby, żeby jeszcze coś w tym odcinku było. Weźmy, wchodźmy sobie w tą stronę, zobaczmy, co tam będzie. I tak oczywiście głównym tematem tego był skarb, ale to już znalezione, więc to już nieaktualne. Dobra. Ło, żółwie. Super, super. Kolejny Enderman. To jest naprawdę masa Endermanów. No, troszeczkę sobie popolujemy. Pyk. Ładnie. Trzy te dał. Świniak. Hmm. Co my tu mamy? Też jest taka duża wyspa. Myślałem, że to już będzie jakiś cały ląd. Masę wysp na tym świecie. Dobra. <clears throat> W sumie to... Czekajcie. Obejdę tam, to jest bardzo mała wyspa. No i tu jest, myślę, dobre miejsce na taką bazę tymczasową. Naprawdę, to jest świetne miejsce na taką tymczasową bazę. Dużo y, drzew, dużo y, tych y, zwierząt. Więc no tutaj sobie, na tej wyspie zrobimy sobie bazę tymczasową. Nie chodzi mi o to, tylko o taką już no, normalną. Nie tak jak na przykład było też na Minecraft y, z siostrą. Na przykład w jakimś domku villagera zamieszkałem, bo tu w sumie <laughs> i tak nie ma villagerów. Y, czy nie ma w ogóle wioski tutaj. Ale dobra, jakoś sobie przetrwamy. No i dobra, i myślę, że <clears throat> po tym odcinku, czy nie po tym, tylko po tym już jak wejdzie Netheru, który będzie pewnie pojutrze. Tak, jutro będzie Subnautica, pojutrze to, tak. Bo to po tym odcinku, który będzie pojutrze, myślę, że już zaczniemy streamować z tej serii, żeby już jakieś tam itki zdobyć, jakieś diamentowe.
Na odcinkach na pewno nie będę do kopalni chodził, no bo to jednak byłoby ultra nudne. O, ul, kiedyś się zbierze. Kiedyś się to weźmie, tylko jeszcze Silk Toucha nie ma niestety. A ogólnie y, te spodnie, ej, gdzie są te spodnie? Spodnie, które wam pokazywałem, co tam zdobyłem, <clears throat> w tym portalu y, dostałem, to one mają ciernie. Jeszcze, dobra, to tak zrobię. Ym, to odłożę, dobra, jest na razie ten dla, dla mnie, pyk, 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 to jest ten, y, a to założę. No i dobra. W sumie to to było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, a jeżeli jesteście nowi, to sobie krasnym dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. No i czekajcie na kolejny odcinek. Nara!